Cześć kochani, dzień dobry. Mm, witam serdecznie na moim pierwszym live'ie. Ciekawa jestem, czy to w ogóle słychać i widać. Mam nadzieję, że tak. Nowy format wypróbowuję, mam nadzieję, że się przyda. Dzisiejszy temat to czasownik machen. Jak wiecie, to chyba obok czasownika sein, czyli być, jeden z najbardziej, najczęściej używanych czasowników w języku niemieckim. I oczywiście człowiek się bardzo cieszy, że można go używać w wielu, wielu różnych sytua- sytuacjach, nie? Zwłaszcza jeżeli człowiek jest na, po-, na poziomie początkującym, no to super. E, możemy w gruncie rzeczy przejść przez cały dzień, e, używając tylko tego czasownika. Ale oczywiście, jeżeli jesteście już troszkę na wyższych poziomach, e, przynajmniej ukończyliście poziom B jeden, no to byłoby super, jakbyś zaczął używać troszeczkę też innych czasowników, żeby rozszerzyć słownictwo i żeby po prostu brzmieć bardziej autentycznie. I dzisiaj Ci pokażę parę wybranych przykładów, kiedy możesz użyć zamiast czasownika machen innego czasownika. Jak mówię, to są tylko wybrane przykłady, jest ich pełno, pełno, pełno i fajnie byłoby, jakbyś może w komentarzu podał inne alternatywy, które może znasz albo których często używasz. Nie? No i zaczynamy. Zobaczcie, ile fajnych przykładów można użyć. O, stop, stop, stop. Widzicie, jak to idzie ten? Idziemy z powrotem. Tutaj yy, można użyć z czasownikiem machen. Możemy Hausaufgaben machen, czyli odrabiać prace domowe, eine Reise machen, czyli podróżować, odbywać podróż, einen Spaziergang machen, yy, iść na spacer, Arbeit machen, dawać pracę, wykonywać pracę, einen Sprachkurs oder einen Kurs machen, czyli uczęszczać na jakiś kurs, viele Sachen machen, załatwiać wiele rzeczy, Lärm machen, powodować e, hałas, ein Praktikum machen, czyli odbywać jakieś praktyki, etwas aus Holz machen, czyli coś wykonywać z, z drewna, ein Telefonat machen, e, odbyć rozmowę telefoniczną, eine Prüfung machen, czyli mm, odbyć jakiś egzamin. I oczywiście te sytuacje można też wyrazić innymi czasownikami i takim przykładem byłoby na przykład mamy pytanko, was wollen wir heute machen? Nie? Co chcemy dzisiaj robić? Nie? Wasz partner pyta się o to. No i można eine Reise machen, nie? Odbyć podróż, einen Spaziergang machen, pójść na spacer, eine Wanderung machen, pójść na jakąś wędrówkę.
I jakie można tu alternatywy? Zamiast użyć w pytaniu was wollen wir heute machen, można zapytać się was wollen wir heute tun? Albo was wollen wir heute unternehmen? Co mamy zamiar dzisiaj przedsięwziąć? I odpowiedź oczywiście zamiast na przykład eine Reise machen, można użyć czasownika verreisen. Zamiast einen Spaziergang machen, spazieren gehen. Zamiast eine Wanderung machen, można po prostu wandern oder wandern gehen. Inne przykłady. Mamy na przykład einen Lehrgang machen, odbyć jakiś kurs, jakieś szkolenie. Einen Kurs machen, einen Sprachkurs machen. Ein Praktikum machen, odbyć praktyki. Eine Prüfung machen, odbyć jakiś egzamin. I tu możecie użyć na przykład czasowników absolvieren czy erfolgreich zwykle beenden, abschließen. Nie? Czyli to będzie to samo um, ukończyć coś. Einen Lehrgang absolvieren, einen Kurs beenden, ein Praktikum abschließen, eine Prüfung absolvieren, abschließen, beenden i tak dalej. Do, czasownika, do rzeczownika einen Kurs można także powiedzieć einen Kurs besuchen, czyli uczęszczać na jakiś kurs. Nie? Einen Kurs machen, einen Kurs besuchen. Eine Prüfung machen to w zależności, czy mamy zamiar dopiero e, odbyć ten egzamin, można powiedzieć eine Prüfung ablegen, albo jeżeli już ten egzamin się odbył i wiemy, że nam dobrze poszło, to możemy użyć tutaj zamiast e, czasownika machen, ich habe eine Prüfung bestanden, czyli czasownik bestehen, zdałem egzamin. Następne przykłady. Etwas aus Holz machen, etwas aus Glas machen, etwas aus Kunststoff machen, etwas aus Metall machen. Nie? Wytwarzać coś, robić coś z drewna, z, ze szkła, z metalu, z tworzywa sztucznego i tak dalej. Albo po prostu tworzyć Möbel, Schuhe machen, nie? Wytwarzać meble, wytwarzać buty. I tutaj zamiast machen możemy użyć czasowników na przykład herstellen, produzieren, fertigen, anfertigen. Wszystko to oznacza wyprodukować, wytwarzać, stwarzać. Nie? Więc etwas aus Holz anfertigen, Möbel fertigen, Möbel herstellen. Tutaj możecie się austoben, po prostu użyć którego chcecie. Wszystkie oznaczają w gruncie rzeczy to samo. Następne przykłady. Możemy powiedzieć Hausaufgaben machen, od, yy, odrabiać prace domowe. Ein Telefonat machen, odbywać rozmowę telefoniczną. I jakąś na przykład pracę selber machen, coś samemu wykonywać.
I zamiast machen możemy tutaj użyć pięknego słówka, którego się często używa, erledigen. Ich habe etwas noch zu erledigen. Ich habe noch die Hausaufgaben zu erledigen. Ich habe noch die Hausaufgaben zu machen, nie? Że muszę jeszcze odrobić prace domowe. Ein Telefonat erledigen albo selber etwas erledigen e, mogłoby być na przykład takie, taka sytuacyjka, nie wiem, szef do was przychodzi i mówi, że macie to zrobić, to, siam, to i tamto, e, a ty <laughs> mówisz, er soll das selber erledigen, a niech to sam sobie, sobie zrobi. Ale mi przyszła sytuacja do głowy. E, I następne przykłady. Etwas macht viel Arbeit. Coś sprawia nam dużo pracy. Lärm machen, wytwarzać dużo hałasu. Probleme machen, przyczyniać się do problemów, sprawiać problemy. Albo Freude machen, sprawiać radość. I tutaj możemy użyć także innych czasowników. Możemy użyć po prostu czasownika verursachen, czyli przyczyniać się do. Viel Arbeit verursachen. Zum Beispiel diese Videos verursachen mir, mir viel Arbeit. Albo kupiłam sobie jakąś nową, jak to się nazywa, Bohrmaschinę, no, wiertarkę i die verursacht viel Lärm, die macht viel Lärm, czyli stwarza dużo, dużo hałasu. I Probleme machen, Kinder machen Probleme, ne? Sie verursachen Probleme, czyli dzieci robią nam problemy, przyczyniają się do wielu problemów. I tutaj także możecie użyć innego czasownika, na przykład mit viel Arbeit bereiten albo Probleme bereiten. To oznacza to samo. Przyczyniać się do wielu problemów, stwarzać wiele problemów. Z hałasem tutaj się tego czasownika nie używa, tutaj użyjemy po prostu verursachen albo machen. I mamy jeszcze taką sytuację, to wyobraźcie sobie, że dzisiejszy dzień był naprawdę bardzo, bardzo taki, no dużo mieliście do roboty. Ich habe heute meine Bude aufgeräumt, ich habe meine Haare schneiden lassen, ich habe meine Tochter in die Kita gebracht, ich habe Rechnungen bezahlt, ne, ich habe für die Prüfung gelernt, i tak dalej. Czyli ich habe heute viele Sachen gemacht. No, dzisiaj e, zrobiłem dużo, dużo rzeczy. I zamiast powiedzieć tutaj czasownik machen, możecie użyć trzech różnych czasowników, na przykład ich habe mich heute mit so vielen Sachen beschäftigt, czyli zajmowałem się tyloma rzeczami. Synonimem jest czasownik befassen, also ich habe mich heute mit so vielen Sachen befasst. I trzeci czasownik można użyć, ich habe mich heute mit so vielen Sachen auseinandergesetzt. Czasownik auseinandergesetzt um, oznacza, że no musieliście troszkę tutaj więcej um, się postarać, nie wiem, coś sprawiało kłopoty, albo za bardzo nie wiedzieliście, o co chodzi i musieliście najpierw zrozumieć, o co w ogóle w tym idzie, nie? Więc sich auseinandersetzen mit etwas oznacza, że no więcej, więcej musieliśmy tutaj trudu w to włożyć. Ale beschäftigen, sich befassen, sich beschäftigen mit etwas mm, oznacza czymś się zajmować. No i dotarliśmy do końca naszego um, nagrania um, na temat czasownika machen i jego synonimów. Jak widzicie, używam tutaj bardzo, bardzo dużo czasowników, które możecie używać od dzisiaj w różnych sytuacjach, żeby po prostu urozmaicić wasze wypowiedzi, żeby powiedzieć czasami coś bardziej dokładnie. Nie wiem, czy wszyscy napisałam, mam nadzieję, że tak. Więc tun, erledigen, etwas herstellen, fertigen, anfertigen, produzieren, verursachen, bereiten, unternehmen, treiben. O, treiben chyba nie było, nie? Sport machen, Sport treiben. Ablegen, bestehen, absolvieren, abschließen, besuchen, sich beschäftigen mit etwas, sich befassen mit etwas, sich auseinandersetzen mit etwas. Albo po prostu spazieren gehen, verreisen, wandern i tak dalej. To jest dużo jeszcze innych przykładów. No. Dotarliśmy do końca. Mam nadzieję, że Wam się to przydało, że czegoś nowego się nauczyliście. Ja jak zwykle zapraszam na następne nagrania. Możecie je znaleźć albo na Facebooku, albo na Instagramie, albo oczywiście tutaj na YouTubie. I do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa!